W filmie omawiam projekt ustawy wprowadzającej Bezkarność plus.
Było, było, było!
Tak, mam już film o takiej tematyce, ale wtedy zapowiedziałem, że bezkarność wróci, a teraz wróciła.
On wrócił.
Ale wcześniej, jeżeli mieliście już przygotowaną topkę sejmowych I N B dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to pierwszego grudnia musiał was wziąć z zaskoczenia.
No tak było.
Poza bezkarnością plus na sześćdziesiątym siódmym posiedzeniu Sejmu przegłosowano również: po pierwsze, Lex Czarnek, czyli szeroko kontestowany pomysł wzmocnienia roli kuratorów oświaty.
Kurator będzie mógł skutecznie wnioskować o odwołanie dyrektora szkoły, jeśli ten nie będzie dwukrotnie wykonywał zaleceń pokontrolnych organu nadzoru pedagogicznego.
Nieoficjalnie chodziło o wzmocnienie roli bulterierów ministra edukacji kosztem kompetencji dyrektorów szkół.
Nie zmyślam.
No wiecie, żeby do szkół przychodzili raczej tacy seksedukatorzy, a nie tacy.
Fundacje, które demoralizowały uczniów, wchodziły tam zupełnie bez kontroli ani rodziców, ani kuratora oświaty, bo kurator nie wiedział zwyczajnie, że takie organizacje tam są.
Po drugie, głosowano nad uchwałą dotyczącą uznania Rosji za państwo sponsorujące terroryzm.
I bardzo kurwa dobrze.
Uchwały oczywiście nie mają żadnej mocy sprawczej, ale wydanie oficjalnego dokumentu, w którym pojawia się zbitka słów Rosja i terroryzm, jest miłe dla ucha.
Trzeba coraz większą uwagę zwracać na słowa.
Pomimo że projekt uchwały cieszył się niemalże stuprocentową aprobatą, to
Kompromis runął, doszło do awantury, nie ma żadnej uchwały.
przed najważniejszym głosowaniem z najgłębszych pisowskich kazamatów wyciągnięty został
Szalony pan Antoni.
i zgłosił poprawkę, na mocy której do uchwały miał zostać dodany następujący tekst. Federacja Rosyjska jest bezpośrednio odpowiedzialna za katastrofę w Smoleńsku.
Kurwa, no nie.
Nie muszę wam mówić, że teoria, wedle której rosyjskie służby zamontowały wewnątrz lewego skrzydła Tu sto pięćdziesiąt cztery M materiały wybuchowe, ma charakter czysto spiskowy.
Yep. That's it, yeah.
Nawet raport kierowanej przez Antoniego Macierewicza podkomisji smoleńskiej stwierdza zaledwie możliwą odpowiedzialność Federacji Rosyjskiej.
Biorę, biorę torebkę z popcornem, siadam w pierwszym rzędzie i patrzę, jak rosyjska agentura, jak rosyjska agentura w tej chwili zaczyna sz, sz, szaleć i protestować.
A nie, to ja mam...
Jeżeli sądziliście, że to było sejmowe przedszkole, to posłuchajcie o inbie numer trzy.
Rozmowa kontrolowana. Rozmowa kontrolowana.
Jak wiadomo, w czasie zajęć nie wolno korzystać z telefonów. Wie o tym każdy uczeń, a zapomniała posłanka Jachira, która ze swoim smartfonem biegała po całej sali, nie dając kolegom z sejmowych ław normalnie się uczyć, e, pracować.
Pani poseł Jachira, przywołuję panią do porządku.
No więc przewodniczący Suski czym prędzej telefon Jachirze skonfiskował i zaniósł do pani, do, do pani marszałek.
Tam doszło e, do tego, że pan Suski wyrwał i zabrał telefon pani Jachirze. Gdyby się to działo na ulicy, to się nazywa rozbój. I kodeks karny odpowiednio to, to traktuje.
Jachira swoją własność odebrała na przerwie, znaczy po dzwonku.
Powiedziałem, kurczę, ciekawe, czy uwagę do dzienniczka jeszcze dostanie.
I to wszystko wydarzyło się tego samego felernego dnia. Ładnie nam się ten grudzień zaczął. Parlamentarzyści zapewnili wrażeń za cały mijający rok.
Nauczeni bolesnymi doświadczeniami chcemy nadrobić stracony czas.
We wstępie do ustawy czytamy. Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej zobowiązuje organy władzy publicznej do przeprowadzenia wyborów w konstytucyjnie zakreślonym terminie. Zgadza się. W artykule sto dwudziestym ósmym Konstytucji stwierdza się, że wybory prezydenckie muszą się odbyć nie później niż na siedemdziesiąt pięć dni przed upływem kadencji urzędującego prezydenta Rzeczypospolitej.
Wygląda na to, że się wyrobią.
Cofnijmy się więc do dwa tysiące dwudziestego roku i poznajmy okoliczności, w wyniku których przed Sejmem projekt jest dziś procedowany. Andrzejowi Dudzie pierwsza kadencja prezydencka kończyła się szóstego sierpnia, czyli równo pięć lat po objęciu urzędu. W takim razie, zgodnie z konstytucją, najpóźniejszym możliwym terminem wyborów był dwudziestego trzeciego maja.
To wynika z zasad matematyki.
Problem w tym, że miesiąc wcześniej w kraju odwołano stan zagrożenia epidemicznego. Dlaczego to problem? Bo na jego miejsce wprowadzono pełnoskalowy stan epidemii. W związku z sytuacją epidemiczną władze postanowiły przeprowadzić wybory, które w całości miały się odbyć w trybie korespondencyjnym. Władza nawet nie rozważała e-votingu, bo to emeryci byli ich kluczowym targetem. Co by nie mówić, zorganizowanie wyborów kopertowych miało swoje zalety.
Co on dla ciebie powiedział?
W ten sposób ryzyko pojawienia się ognisk epidemiologicznych przy urnach wyborczych ograniczono by do zera, a same wybory mogłyby się odbyć w konstytucyjnie zakreślonym terminie.
Dobry plan.
Prawie, bo wybory w trybie obmyślonym przez możnych naszego państwa były zwyczajnie nie do przeprowadzenia.
Grozisz mi?
Plan był taki, że słynąca z jakości swoich usług Poczta Polska dostarczy przesyłki zawierające karty wyborcze do osób uprawnionych do głosowania. Brzmi prosto, no ale w kraju mamy ponad trzydzieści milionów takich osób. Kolejnym problemem były kwestie prawne związane z organizacją takich wyborów. Ale że o nich to by można było stworzyć cały osobny materiał, to ograniczę się wyłącznie do wskazania trudności wynikających z kalendarza.
Nie, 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 już minęło w pół. Doprawdy brak mi tchu.
Otóż zgodnie z ustawą poczta, by się wyrobić do dziesiątego maja z dostarczeniem tych wszystkich pakietów wyborczych, powinna rozsyłanie zacząć już trzeciego maja.
Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Tak mówi trzecie przykazanie.
Tak stanowi dokument, który został ogłoszony ósmego maja, a który wszedł w życie dziewiątego.
Czy to znaczy, że wybory w niekonwencjonalnym trybie miano zorganizować bez jakiejkolwiek podstawy prawnej? A no tak! Instytucje organizujące całe przedsięwzięcie do samego końca nie mogły być pewne, czy postępują w zgodzie z ustawą, bo tej nie było. Sasin, minister aktywów państwowych, przyznał, że mimo braku specustawy rząd zlecił już Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych druk kart do głosowania korespondencyjnego, a Poczcie Polskiej przygotowanie do dystrybucji pakietów wyborczych. Jeżeli to nie był przepis na wielką porażkę, to naprawdę nie wiem, co nim jest.
Czerwonych świateł nie pamiętam. Na marudzenie zbyt późno już.
Nadszedł oficjalnie zarządzony dzień wyborów i okazało się, że w dwudziestym pierwszym wieku w państwie europejskim, deklarującym się jako demokratyczne państwo prawne, do wyborów po prostu nie doszło. Władze publiczne ich nie przeprowadziły. Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej zobowiązuje organy władzy publicznej do przeprowadzenia wyborów w konstytucyjnie zakreślonym terminie.
I cały misterny plan też w pizdu.
Hamulcem uniemożliwiającym zorganizowanie wyborów nie był wcale brak mocy przerobowych czy podstawy prawnej. Sypiącymi piasek w tryby tej wyborczej machiny okazali się samorządowcy.
Panie, tak się nie robi!
Ci, którzy zwyczajowo są odpowiedzialni za tworzenie spisów wyborczych, nie chcieli współpracować z pocztą i rządem. Obawiali się, że działania zmierzające do organizacji wyborów kopertowych nie tylko są pozbawione podstawy prawnej, ale również nielegalne i narażają ich na odpowiedzialność karną.
Jak masz być prezydentem, musisz być twardy. Nie możesz sobie pozwolić na to, że cię rozbije jakaś sytuacja, zwłaszcza taka, która cię dotyczy osobiście.
Oskarżenie o współudział w największym polskim wycieku danych osobowych i niedochowanie wierności prawu nie było jednak przeszkodą dla jakichś szesnastu procent gmin lojalnych wobec premiera. Niektórym lojalistom to z tej bezgranicznej wiary nawet odebrało rozum i o swojej decyzji o przekazaniu danych osobowych Poczcie Polskiej podzielili się publicznie.
Zleciłem przygotowanie przez urzędników rejestru wyborców i niezwłoczne przekazanie go Poczcie Polskiej.
Guilty or not guilty? What do you say?
Guilty.
Dla aktywistów walczących z bezprawnym udostępnianiem danych osobowych to było jakby Mikołaj przyszedł w tym roku wcześniej.
I już dzwonimy do prokuratury!
Kolor czarny to gminy, które przekazały dane wyborców Poczcie Polskiej i na które Watchdogs Polska złożyło zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa.
Do prokuratury!
Donos jest najwyższą formą dojrzałości obywatelskiej.
Decyzja o zorganizowaniu wyborów korespondencyjnych z całą pewnością była nielegalna, co stwierdził piętnastego września dwa tysiące dwudziestego roku Wojewódzki Sąd Administracyjny. Pierwszą rocznicę tego wyroku zaś przed Sejmem wystąpił prezes Najwyższej Izby Kontroli, zauważając, że
E, Szyny, szyny były złe, a podwozie, podwozie, podwozie Podwozie też było złe.
To nie ten klip.
Najwyższa Izba Kontroli negatywnie oceniła proces przygotowania wyborów powszechnych na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej zarządzonych na dzień dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego roku z wykorzystaniem głosowania korespondencyjnego.
Wyszło na to, że lojalni wobec woli premiera samorządowcy, wykonujący jego postanowienia bez jakiejkolwiek podstawy prawnej, zostali na lodzie. Watchdogs Polska podpierdoliło ich do prokuratury, a sądy zdążyły już orzec o nielegalności całego przedsięwzięcia. Premier nie mógł pozwolić, by tacy fajni samorządowcy poszli siedzieć. Osoby tak bezgranicznie oddane i głupie są przecież władzy bardzo potrzebni.
Taki program Bierni, mierni, ale wierni plus.
I dlatego na mocy artykułu pierwszego ustawy o bezkarności plus przewiduje się abolicję dla bezprawnych działań samorządowców związanych z organizacją wyborów kopertowych.
Koniec sprawy. I nic się nie stało.
To tak można? Otóż nie można. Przepis ten w sposób oczywisty jest niezgodny z artykułem siódmym Konstytucji. Organy publiczne, w tym samorządowcy, muszą działać na podstawie i w granicach prawa. Ustawa zasadnicza nie przewiduje wyjątku dla samorządowców cechujących się bezgranicznym zaufaniem dla premiera Morawieckiego.
To konstytucja usytuowana jest na szczycie wewnętrznego systemu prawnego. Widzę na Państwa twarzach poruszenie.
Jeszcze lepszy jest artykuł drugi. Ten przewiduje, że jeśli mleko się już wylało, bo sąd zdążył skazać jakiegoś samorządowca za przestępstwo określone w artykule pierwszym, no to...
Prawidłowo interpretowane aktualnie obowiązujące przepisy prawa powinny prowadzić do wniosku, że działania te nie stanowiły przestępstwa.
I dlatego skazania takie ulegają zatarciu z mocy prawa.
Koniec sprawy. I nic się nie stało.
Co kurwa? Osobiście uważam, że to doskonały pomysł, by sędziów zastąpić przepisami ustawy. To bardzo przyspieszyłoby bieg wielu rozpatrywanych przed sądem spraw. I wszystko byłoby pięknie, gdyby nie te głupie przepisy konstytucji, które zabraniają władzy ustawodawczej nakazywać władzy sądowniczej, jak ta ostatnia ma orzekać.
Udało nam się wywalczyć trójpodział władzy.
Kolejny na liście jest artykuł trzeci. Wynika z niego, że ponieważ to rząd spaprał całe to wyborcze przedsięwzięcie, no to sprawiedliwie będzie, jeśli wszelkie koszty z tego tytułu poniesie społeczeństwo.
No i panie, i kto za to płaci? Pan płaci, pani płaci.
Dotarłem do wersji projektu, nad którą debatowali członkowie Sejmowej Komisji Sprawiedliwości.
A co my tu mamy?
Ustawa nie przewiduje skutków finansowych dla budżetu państwa i jednostek samorządu terytorialnego. No to albo z ustawy należy wywalić artykuł trzeci, albo przeprosić członków Komisji Sprawiedliwości za bezczelne wprowadzanie ich w błąd.
sześć równa się osiem.
Pamiętaj, że mogę ci zaoferować prawdę i nic ponadto.
Zapytałbym jakiegoś członka komisji, jak się czuje z tym, że ewidentnie próbowano go nabić w butelkę. No ale jedyny, którego kojarzę, jest na tym filmiku. O, tutaj siedzi. Widzimy, jak bezczynnie przygląda się, gdy Suski przywłaszcza sobie telefon Jachiry. Także jego reakcja na niesprawiedliwość jest... no żadna.
Rusza się jak wóz z węglem. A przydałoby się trochę polotu Finezji.
W artykule czwartym czytamy, że w zakresie nieregulowanym w niniejszej ustawie stosuje się przepisy kodeksu postępowania karnego.
No shit, Sherlock!
Doczekaliśmy momentu, kiedy tak oczywiste uwagi prawne muszą znajdować się w ustawie.
Ja cieszę się,
I szczerze powiedziawszy, to ja też się cieszę. Biorąc pod uwagę, jak hura optymistycznie zareagowali pisowscy samorządowcy na decyzję Morawieckiego o zorganizowaniu nielegalnych wyborów, to aż strach pomyśleć, jak zachowaliby się pisowscy prokuratorzy i sędziowie, gdyby nie mieli napisane wprost, czarno na białym, że w razie wątpliwości to wolno im zajrzeć do kodeksu postępowania karnego.
No to jesteś bezczelny.
Last but not least, artykuł piąty, a w nim błąd logiczny. Przepis stanowi, że ustawa wchodzi w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia ustawy. A przecież po lekturze artykułu pierwszego nie ma żadnych wątpliwości, że ustawa już obowiązuje. I to szmat czasu.
Widzę na Państwa twarzach poruszenie.
A tak na poważnie już, nie będę się czepiał, że prawo wynikające z omawianej ustawy będzie działało wstecz. Normalna sprawa.
To jest normalne?
W samej konstytucji literalnie zasady nieretroaktywności się nie przewiduje, a kodeks karny to wprowadza nawet zasadę, że sędzia powinien stosować prawo z mocą wsteczną, jeśli dzięki takiemu zabiegowi winny otrzyma łagodniejszy wymiar kary. I ja naprawdę chciałbym w tym momencie żartować. Powróćmy jeszcze na chwilę do segmentu historycznego, bo wydaje mi się, że dużej części polskiego społeczeństwa umyka pewien kluczowy szczegół odnośnie wyborów z dwa tysiące dwudziestego roku. No więc po fiasku wyborów kopertowych władze zorganizowały kolejne wybory, tym razem normalne, takie z lokalami wyborczymi i urnami w tychże lokalach. Było miło, słoneczko świeciło, a z tyłu głowy wciąż pobrzmiewał wesoły głos premiera, który cieszył się,
Że coraz mniej obawiamy się tego wirusa, tej epidemii i to jest dobre podejście, szanowni państwo, bo on jest w odwrocie. Już teraz nie trzeba się jego bać. Trzeba pójść na wybory tłumnie,
Bynajmniej nie będę tworzył zarzutu z tego, że premier nawoływał do gromadzenia się w lokalach wyborczych w czasie trwania stanu epidemii.
tłumnie.
No to jak gdyby nie wymaga komentarza, bo to jest, komentuje się samo.
Doczepię się jednak do faktu, że wybory odbyły się dwudziestego ósmego czerwca. W takim razie, zgodnie z konstytucją, najpóźniejszym możliwym terminem wyborów był dwudziestego trzeciego maja.
Wygląda na to, że się wyrobią.
Odwołajmy się w tym miejscu do pisowskiego konstytucjonalisty Przemysława Czarnka. Według konstytucji przed końcem maja wybory prezydenckie muszą się odbyć.
Houston, we have a problem.
Wyborach prezydenta zarządzonych na dzień dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku.
Reasumując, władze centralne i samorządowe naraziły się na odpowiedzialność karną zarówno z uwagi na to, że próbowały zorganizować nielegalne wybory, jak i z uwagi na fakt, że ostatecznie ich nie zorganizowały. Całe przedsięwzięcie trochę przy tym kosztowało, bo na przykład Poczta Polska wystawiła na rachunek Ministerstwa Finansów fakturę opiewającą na kwotę ponad siedemdziesięciu milionów złotych.
Mają rozmach, skurwysyny.
Następnie zorganizowano wybory, no ale te odbyły się w niekonstytucyjnym terminie, co podważa legalność wyboru aktualnie urzędującego prezydenta. Jakby tego wszystkiego było mało, to co i rusz pojawiają się nowe pomysły, jak zalegalizować dawne bezprawne działania, co dowodzi jednoznacznie, że rządzący nie rozumieją, na czym polega praworządność, odpowiedzialność, przyzwoitość.
I tak dalej, i tak dalej.
Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć, dlaczego Andrzej Duda to legalny prezydent, w przeciwieństwie na przykład Mariusza Maxa Kolonki czy Jana Zbigniewa Potockiego, to powiem wam uczciwie.
Nie mam dobrych wieści.
Nawet uchwała Sądu Najwyższego legalizująca wybór Dudy jest wątpliwa, gdyż została podjęta w całości przez sędziów, którzy wyłonieni zostali przez tak zwany neo-K R S. Także jeżeli wierzyć Europejskiemu Trybunałowi Praw Człowieka, za uchwałę odpowiadają sędziowie nie gwarantujący niezawisłości. Co jeżeli wierzyć konstytucji, oznacza, że to nawet nie byli sędziowie.
Coraz więcej przebierańców, coraz trudniej o oryginał.